Hejo, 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 z tej strony Aleksaa i witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale, kanale w kolejnym wstajennym filmie. Słuchajcie, dzisiaj jest dzień niesamowity, niesamowity. Tam tararam, tam tararam. Patrzcie, co ja tu w końcu mam, słuchajcie, od października. Od października to siodło do mnie szło, wracało, znowu przyszło, znowu wróciło, ale już teraz chyba na sto procent do mnie wróciło. I w końcu mam siodło skokowe, piękne, nowiutkie od Prestiża. Także dzisiejszy film będzie poświęcony nowemu siodełku. Ogólnie to siodło przyszło już do mnie w lutym, ale e, potem znowu wróciło, bo e, nie było dobre na Dilę. I potem znowu do mnie wróciło i potem znowu wróciło do Prestiża, bo Dila się rozbudowała i znowu nie było na nią dobre. Także po wszystkich przeróbkach w końcu <laughs> mamy siodełko, w końcu. E, I uwaga, słuchajcie, otwieram, otwieram z pokrowca moje piękne, brązowe cudo Prestige Meredith. Proszę bardzo, tak się prezentuje. Tu ma jeszcze naklejeczki nowe do oderwania. Piękna czekoladka. Dilka, chodź zobacz. Będziemy skakać w końcu. W końcu po takiej przerwie możemy skakać, bo mamy siodło. Ej, ona w ogóle jest nie, niewzruszona, się tak cieszę, a ta nawet nie spojrzy. Łeb w drugą stronę. Dobra, w ogóle patrzcie na ten biały łęk. On tak przepięknie wygląda, tak elegancko. Nie no, ja jestem zakochana w tym siodle. Po prostu będę się teraz z nim, z nim obchodzić jak z jajkiem. Ła, tu już trochę porysowane. Ach. No, będę się obchodzić z nim jak z jajkiem. I to nie będzie tak, jak ze wszystkimi innymi moimi siodłami, że będę je czyścić raz na rok. Oj, nie, nie, nie. O to będę serio dbała, e, bo chcę, żeby posłużyło mi na wiele, wiele lat i będę o nie serio dbała. Także tą pielęgnację zaczniemy już dzisiaj. Jeszcze dzisiaj nie mogę w tym siodle jeździć, ponieważ z nowym siodłem trzeba zrobić całą pielęgnację konserwującą i tak dalej. I dzisiaj będziemy je oleić, także wszystko Wam pokażę. I potem za dwa dni dopiero mogę usiąść w tym siodle, jak olej się całkowicie wchłonie. Także dokończę ten film, jak będzie pierwsza jazda na nim i będziecie mieć taki film z dwóch dni połączony. Także tak wygląda. No jeszcze raz napatrzmy się na nie pięknie. A i teraz Golden Hour, chodź Mati. To siodło. Golden Hour. O, no nie, jak w teledysku. Prima, zobacz, też będziesz może iść, jeździć w tym siodle.
Zobacz, Primcia, jesteś bardziej zainteresowana niż twoja stara. Dobra, idziemy teraz przyszykować odpowiednie sprzęty yy, i będziemy konserwować moje nowe dziecko. Jesteśmy już w siodlarni i pielęgnacji takiego nowego, nowego siodła trzeba zacząć od jego porządnego naoliwienia. I też słyszałam właśnie od Prestiża, że nowe siodło pije bardzo dużo tego oleju, także bardzo dużo trzeba tego oleju w nie wlać. No i rozłożyłam sobie derkę, aby było mięciutko i położyłam siodło na razie w tą stronę, aby tutaj porządnie wszystko naoliwić od spodu. I dopiero potem, jak tutaj będzie git, to włożę to siodło na ten stojak e, i będę oleić siedzisko i tak dalej. Bo ogólnie co do siedziska, to w codziennej pielęgnacji nie robi się go olejem, ale takie pierwsze siodło, takie nowiutkie, to trzeba wszystko zrobić olejem, aby tą skórę porządnie zakonserwować. I tutaj dostałam od Prestiża też taki zestaw <laughs> pierwszej pomocy, jeśli chodzi o pielęgnację siodła. I mamy tak, dwie gąbeczki, proszę bardzo, dwie gąbeczki. Mamy olej, który się trochę chyba rozlał, cleaner, ale ten cleaner dopiero będziemy używać za jakieś, za jakiś tydzień, no bo to też trzeba za tydzień powtórzyć to olejenie, za tydzień, dwa. I wtedy y, tym cleanerem trzeba tą starą y, warstwę oleju ściągnąć i nałożyć nową, więc dzisiaj nie, dzisiaj na razie sam olej i tutaj mam jeszcze od Prestiża balsam, to właśnie do takiej codziennej pielęgnacji siodła. No dobra, i mamy gąbeczkę. Biorę teraz olej, wkręcam. To jest zabezpieczenie przed dziećmi, a ja nigdy go nie umiem otworzyć.
Ola no.
To co? O, jest, dobra. Wlewam na gąbeczkę olej i porządnie będę smarować całe siodełko. Wszędzie, każdą szczelinę, każdą szparę po prostu trzeba porządnie tym olejem, tu wszędzie pod spodem. Wszystko. I to siodło będzie bardzo dużo pić tego oleju, właśnie bardzo dużo. Od razu ten olej w nowym siodle po prostu będzie pochłaniany. Tu już, o, tu już prawie nie ma. I potem trzeba jeszcze jedną warstwę nałożyć i oleić tak długo, aż po prostu to siodło przestanie pić ten olej. Jeszcze Wam powiem, że jak macie nowe brązowe siodła, to one po nałożeniu oleju mogą zmienić trochę kolor i to siodło może być jeszcze bardziej taką czekoladką, jeszcze ciemniejszą, także w sumie jeszcze bardziej spoko. Ale no to żebyście się nie zdziwili, bo niektórzy właśnie dostają pomarańczowe siodła, a zamawiali brązowe i są wielce zdziwieni, czemu przyszło pomarańczowe.
A potem właśnie jak zrobi się olejem, to jest już piękny brąz. Cały spód mam już naoliwiony, czekam jeszcze, czy po prostu e, to nie wchłonie się bardziej. Już kilka razy to smarowałam, także może już to być ostatnia warstwa, ale jeszcze zobaczę, poczekam parę minut. No i jeśli się wchłonie, to znowu będę oliwić i aż tak do skutku. Ok, i teraz przenosimy się z siodłem na stojak i będę robić tutaj wszystko od zewnątrz, siedzisko, tutaj każdy zakamarek, tu każdy zakamarek. Także bierzemy się do pracy. Siodło już pije coraz wolniej, także dzisiaj damy mu spokój. Kolejna tura oliwienia za jakiś tydzień, dwa. No i teraz jak, ta, jak ten olej się wchłonie, to wezmę mm, taką tą, no zobaczycie, zobaczycie co, wezmę taką rękawicę i będę je polerować, ale to jeszcze chwila. No i musimy dać mu dwa dni odpocząć i za dwa dni mogę już wsiadać. E, także widzimy się zaraz na polerowaniu i potem już na jeździe. Mam teraz taką rękawicę z naturalnego futra i ten olej, który w sumie to siodło się napiło całego oleju. Tu są jeszcze jakieś kropki, ale po prostu będę teraz polerować to siodło, aby wszędzie ten olej się na pewno rozprowadził. Jakieś resztki po prostu ta rękawica będzie wcierać, wchłaniać i będę nadawać temu siodełkowi po prostu połysk. Ale już możecie zauważyć, że jest o wiele ciemniejsze, o wiele jest ciemniejsze niż po prostu było na początku. No i za tydzień, dwa będziemy znowu je oleić, to pewnie też jeszcze trochę ciemniejsze się zrobi. Zobaczymy. No a teraz zapraszam Was za dwa dni, jak będę w końcu pierwszy raz w tym siodełku jeździć na Dili. Witam kochani, dwa dni później w piękny piąteczek. Słuchajcie, dzisiaj pogoda nas zaskoczyła i od rana piękne słońce, piękna pogoda, aż chce się wsiadać na konika i jeździć i właśnie to będziemy robić. Pierwszy test, pierwsza jazda w nowym siodle. Mam zamiar sobie coś poskakać, ale malutkie, po prostu takie malutkie, podwyższone kawaletki, taki cały parkour.
Nie, robimy cały parkour od razu.
No ale parkour, nie, będzie parkour, czyli będzie dużo przeszkód, ale takich niskich, żeby po prostu Dilka sobie przeszła, żeby wszystko ze spokojem wznawiać do pracy i tak dalej.
siedemdziesiąt centymetrów.
I mam GoPro, także będą fajne nagrania. No, chcesz skakać? Chcesz? Tak? Skaczemy? Jak patrzy. <laughs> Jak patrzy. I co, Primulko? Dzień dobry pani. Dzień dobry pani. Co ty, co ty masz w tej krzywie? Boże dziecko, co ty dzisiaj robiłaś? Co ty robiłaś?
Co, Dilutka? Ale jesteś jakaś taka szczęśliwa dzisiaj, co? Co? Tak fajnie, przyjaźnie patrzysz. <laughs> Dobra, idziemy szykować sprzęcior i bierzemy siodełko na testy. Daliśmy Primusie i Epiczkę na padok, jest przepiękna pogoda, więc niech korzystają. I ja wracam do Dilki, sprzęt już ogarnęłam i siodłamy. No, dziewczynki mają niezłą zabawę. Prima szybsza od Epiczki. Ups. <laughs> Dobra, Dilka już prawie osiodłana, ja już jestem gotowa i chciałabym Wam najpierw pokazać moją stylówę. Co wybrałam na... <laughs> Prima, co to było? Co wybrałam na pierwszą ważną jazdę w nowym siodle. Na górze mam bluzeczkę techniczną z Chocomila butelkowo-zieloną. Tutaj mam moje ulubione leginsy z Horse Gloss z wysokim stanem beżowe. Uważam, że wygląda to po prostu no mega. No i już możecie się domyślać, jaki czaprak wybrałam na Dilkę. Stwierdziłam, że butelkowa zieleń to jest to, ona z brązem tak wspaniale wygląda. Także zobaczcie, zobaczcie. Zapraszam Was. Pięknie, zaraz jeszcze w słońcu zobaczycie. Butelkowa zieleń z tym ciemnym brązem, z czekoladką, no po prostu wygląda niesamowicie. Wszystko mi tak pasuje do tego siodełka, oprócz różowych strzemion. Nie wiem, jakie by strzemiona pasowały do tego. No i słuchajcie, ogólnie ja Dilę siodłałam pół godziny. Mati może potwierdzić, że siodłałam ją pół godziny, ponieważ i siodło jest nowe, i podkładka jest nowa, i wszystko nie jest uklepane. Siodło dopiero musi się dostosować, wiecie, do kształtów Dili. Podkładka tak samo, ja w niej jeździłam chyba tylko dwa razy, więc też w ogóle nie jest wyjeżdżona. Nie dało się tego tak, wiecie, dobrze ustawić na Dili, bo to trzeba kilka jazd, aby naprawdę to tak wszystko osiadło na Dili, yy, rozciągnęło się, dostosowało do jej grzbietu i osiodłanie Dili to dzisiaj była po prostu tragedia. E, także tak to wygląda i tak mi się coś tutaj nie podoba. W sensie ten czaprak jest chyba za bardzo z przodu. E, nie wiem, wiem, że po prostu im więcej siodłania i jazdy, tym będzie lepiej, bo też mi też nawet to Prestige powiedział, że to musi minąć czas, zanim to się wszystko dostosuje do Dili, uelastyczni, to siodło też może być dzisiaj twarde na jeździe, także to są minusy nowego sprzętu, ale jak już wszystko będzie git, to już będzie po prostu wspaniale. Niestety nie mam brązowego ogłowia, ponieważ je sprzedałam i czekam już na nowe, bo zamówiłam nowe, takie piękne, anatomiczne. Eee, dlatego musimy jechać w tym czarnym ujeżdżeniowym, także nie będzie takiego pełnego, pięknego matchingu, ale pomińmy ten fakt.
E, I tak będzie ładnie, także siodłam i już idziemy. Zobaczcie, jaką tutaj też mam nowość. Są to rękawiczki z marki Equus Care. Właśnie teraz trwa ich premiera i niedługo będą dostępne w Decathlonie. Są to rękawiczki typowo na lato. Zobaczcie, tutaj mają siateczkę. I tutaj też całe palce są w siateczce zrobione, także ręka się nie będzie przegrzewać. Będziemy dzisiaj pierwszy dzień je testować. Po wewnętrznej stronie mają te przyciski, co można w telefonie grzebać i coś tam robić, także no dla mnie idealnie, bo jak ja coś nagrywam, to, to zawsze ciężko, jak rękawiczka nie ma tej funkcji. Tak one wyglądają. Ja mam rozmiar L i jest ociupinkę na mnie za duży, mógłby być troszkę mniejszy, M-ki na mnie by były ok, to tak jakbyście zamawiali sobie rozmiar. I, i mam je w czarne i granatowe, ale wiadomo, granatowe pasują mi do kasku. No dobra, kolejna rzecz w tym siodle, którą trzeba wyregulować, to te klocki. One są na rzepy i na razie je przypięłam tak mniej więcej, a potem muszę je po prostu dopasować do mojej nogi, aby wszystko tutaj dobrze leżało, aby dobrze mi trzymały nogę. Ogólnie ja zawsze jeździłam z małym klockiem z tyłu, nie wiem, czy ten duży nie będzie mi przeszkadzał. Nie wiem, czy go w ogóle nie wypnę, ale zobaczę. Na razie wsiądę tak, w ogóle czuć, jakie to siodło jest całe jeszcze sztywne i będzie się mega dziwnie na nim jeździć na pewno. No ale trzeba je rozgrzeć, że tak powiem. Jeszcze mam nowy bacik różowy, skokowy. O, patrzcie, pasuje do strzemion, czyli wszystko, wszystko ma ze sobą matching dzisiaj. Rękawiczki do tego kasku, bacik do strzemion, tutaj wszystko, bluzka, wszystko jest git. Tylko o głowę nie pasuje. <laughs> Dobra, idę wsiadać i zobaczymy, jak pierwsze wrażenia.
Pierwszy test siodła po zapieprzeniu na Dili. O wiele lepiej mi się w nim galopuje tak szybko niż w ujeżdżeniowym, no ale to jest raczej logiczne. No i na początku pró- próbowałam jechać w pełnym siadzie. To też mega to siodło czułam, tak blisko Dili się czułam, bo to, to siodło jest też takie właśnie close contact. Czułam właśnie, że całym ciałem w tym pełnym siadzie tak obejmuję Dilę i mam nad nią kontrolę. Potem już było za szybko, potem już nie miałam siły, po prostu było za szybko, więc przeszłam do pełnego siadu. Dobra, Dilka, dobra. W sensie do półsiadu przeszłam i też bardzo fajnie mi się w tym półsiadzie jechało, także na razie duży plus, bardzo fajnie. Idę odetchnąć.
O, Dila. Myślałam, że już się wybiegałeś. Prrr, ej. No, nie skoczę nic, jak ona mi się tak do galopu wyrywa. Prrr. Dila. Uhu. E. Uhu.
Powiedz, jak będziesz w stanie.
Miałyśmy skakać, Dila. Nie biegać. No nie jestem w stanie nic skoczyć. Uhu. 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 Uhu.
Musisz odpocząć.
Co?
Już czy musisz odpocząć?
Prrr. Dobry koń. Prrr. Prrr. Uhu.
Uhu. Dobry koń. Prrr. U. Uhu, u. Dobry koń. Dobry konik. Tak, powoli. Powoli. Prrr. U. Prrr. Nóżka. Hol. Hol. Powoli. Powoli. Prrr. Uhu. Super. Dobry koń. Prrr. Prrr. Uhu. Dobry koń. Trzymaj, nie, nie. Dobry koń. Prrr. Uhu. Uhu. Dobry koń, nie, nie rozpędzaj. Prrr. Dobry koń. Prrr. Dobry koń. Dobry koń. Dobry koń. Już spokojnie, koniec.
Brrr. No to kochani, jestem już po jeździe. Matko, jak ja dawno nie siedziałam w siodle skokowym. Zupełnie inaczej niż w tej ujeżdżeniówce, ale czułam się o wiele lepiej, na pewno o wiele bardziej to siodło jest wygodne, e, niż tamto moje skokowe. O wiele lepiej mnie trzyma, e, mam taki close contact z tym koniem, tak całym ciałem tego konia obejmuję. E, na pewno lepiej mi się siedzi niż w tamtym skokowym. Mimo że wszyscy mówili, że pierwsze jazdy będą tragedia, bo siodło jest twarde i w ogóle trzeba je rozchodzić, to jeździło mi się bardzo dobrze i w ogóle nie czułam, żeby było twarde. Ale też może dlatego, że się w ogóle na tym siodle dzisiaj nie mogłam skupić, bo Dila <laughs> czwarty dzień z rzędu miała biegnę, biegnę, <laughs> biegnę i nic mnie nie obchodzi. Także e, skupiałam się bardziej na Dili, żeby ją ogarniać niż na tym siodle. Kilka skoków małych oddałam. Było spoko, ale no też jakby nie mogłam się na tym siodle w zupełności skupić. Też chyba miałam trochę za strzemiona za długie, jak na to siodło skokowe, więc następnym razem sobie też skrócę. No i zobaczę. Dila najpierw musi być bardziej jezdna i potem dopiero będę się wczuwać w to siodło. Ale na razie wszystko takie nowe jest dla mnie, bo wiecie, no jednak dwuletnia przerwa. No w styczniu niby raz coś skakałam na treningu, ale, ale to nie było to. W sensie, no teraz wiem, że Dila jest zupełnie zdrowa i że ona jest chętna do tego i że teraz już możemy bez problemu wracać do treningów. Także, no, także zaczynam naszą przygodę od początku. I bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. No i ja nie wiem, kiedy się u Dili takie coś skończy, że wejdę na plac i ona nie będzie chciała od razu zapieprzać. Nie wiem, ile jeszcze dni musi minąć. Na razie tak ma, że po prostu wchodzi na plac i jest dzida. Nie wiem, zobaczymy. Ale to jest naprawdę bardzo dobry znak, że się bardzo dobrze mój konik czuje w końcu i wraca. Żegnam się z Wami, buziaki, pa!